Witam. Niesamowita maszyna dzisiaj do sprzedania. Zobaczcie sami, Claas Xerion 4000. 14 rok, już ta nowa wersja z tym nowym silnikiem Mercedesa 1067 pojemności, więc ten oszczędny silnik, 435 koni mocy. Maszyna świeżo sprowadzona, 100% w oryginale, z kompletną nawigacją oryginalną, z sygnałem RTK, z terminalem CEBIS, z obrotową kabiną wersja. Tutaj pokrętła nie ma od przedniego tuza, bo ten traktor nie ma przedniego tuza, ma obciążenie z przodu. Mogę Wam pokazać, jak się podnosimy. O, podnosimy się kabiną, ale niestety się nie obrócę w całości, bo z tyłu mamy obciążniki. Dlatego nie pokażę Wam, jak się cała kabina obraca. Wystarczy zdjąć te obciążniki. Ciach, podnieśliśmy się do góry. No i teraz jedziemy sobie. Tyle mogę się tylko obrócić, bo już blokują nas obciążniki po prostu. Ale pokazuję Wam, że wszystko działa. Ciach, kabina na dół, jedziemy na dół. Bardzo ładny traktor z 14 roku, 16 ton, 200 kg waży, bez tych dodatkowych obciążników, które ma pozakładane. Jesteśmy na dole. Blokujemy kabinę i możemy jechać. Jest oczywiście radio, klimatronik, jest elektryczne lusterka, no full wyposażenie jest w tym ciągniku. O, lusterka, proszę bardzo. Jeździliśmy tym traktorem, testowaliśmy go, bardzo ładnie chodzi. 45 czy 50 na godzinę jedzie, także jest wszystko ok. Dwie osie skrętne oczywiście. Potężna maszyna. W świetnym stanie. Z silnikiem Mercedesa. 14 rok Xeriona. Ciągnik ma już komin z boku. Traktor jeździ rewelacyjnie, nie ma żadnych problemów z nim. Fotel operatora jak nowy. Mamy karton na podłodze, fotel pasażera. Tu mamy 4 obciążniki po 400 kg, a więc tonę 600 z tyłu. Zobaczcie, to elegancko wszystko wygląda tutaj.
Z przodu mamy jedną kostkę 400 kg i ta duża, nie wiem, ile ona ma, ale jest naprawdę wielka. Pewnie z 2 tony. Musiał zobaczyć w danych technicznych, ile to ma. Ciągnik pracuje rewelacyjnie. Opony 710 na 8,5 razy 38, Micheliny i F wzmacniane. Axio BIP model. Bieżnik tu mamy jakieś tam z 60-70% tego bieżnika jest tych opon. Jest oryginalna śruba rzymska, wyjście Power Beam, wyjście Isobus, 5 par wyjść hydraulicznych, pneumatyka dwuobwodowa, zaczep automat na szynie, zaczep dolny, listwa. Bardzo ładny Xerion, niezniszczony. Te obciążniki bardzo proste, tak jak widzicie, się łapie teleskopówką albo wózkiem widłowym i się ściąga i wtedy już kabina nam się obraca. Jest EHR na błotnikach oczywiście, wałek, hydraulika. Piękny traktor, 100% w oryginale, świeżo przyjechał, w pełni sprawny, nic mu nie brakuje. Lać paliwo i w pole. Duży uciąg. 16 200 ma na pusto. I tu jest z tyłu to na 600 i z przodu jest, nie wiem, gdzieś 2,5 tony. Albo więcej tam jest, nie wiem nawet, ile ten duży klocek ma. Potężna maszyna. Zapraszam do oglądania, testowania, no i zakupu tego ciągnika. Pozdrawiam, do usłyszenia.